Trwa czas kolędowy. Kolendy rozbrzmiewają w świątyniach, salach koncertowych i rodzinnych domach. Wznosimy chwałę Panu i z nadzieją modlimy się o pokój na naszej walczącej Ukrainie. Jubileuszowy dwudziesty Ogólnoukraiński Festiwal Polska Kolęda na Żytomierszczyźnie odbył się dwudziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Żytomierzu. Festiwal ma status pierwszego etapu eliminacji do Międzynarodowego Festiwalu Kolęd i Pastorałek imienia księdza Kazimierza Szwarlika w Będzinie. Organizatorami festiwalu są Korosteński Związek Polaków na Ukrainie, Żytomierski Obwodowy Związek Polaków na Ukrainie oraz Stowarzyszenie Kongres Oświaty Polonijnej. Pomimo wojny, zagrożeń i codziennej niepewności w sali festiwalowej rozbrzmiewały radosne kolendy, pełne wiary, nadziei i miłości do Dzieciątka Jezus. Festiwal jest jednym z najpiękniejszych i najbardziej wzruszających wydarzeń polskiej społeczności na Ukrainie, nie tylko artystycznym, ale i głęboko duchowym. W sumie zgłoszono dwudziestu czterech wykonawców, czternaście zaprezentowało się na żywo, a inni wystąpiły w formie online. Nad przebiegiem konkursu czuwało jury pod przewodnictwem Haliny Szubinej. Na scenie pojawili się najmłodsi, młodzież oraz doświadczeni artyści. W atmosferze Świętej Nocy wprowadził widzów występ artystów Dziecięcego Teatru Modern Pol oraz uczniów Szkoły Sobotnio-Niedzielnej imienia Ignacego Jana Paderewskiego, którzy zaprezentowali jasełka oraz kolendę wśród nocnej ciszy w wykonaniu Zofii i Bogdana Michnickich.
Głos się rozchodzi, tańcie pasterze, Bóg się wam rodzi. Się prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Się prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Poszli znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie.
Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Ach, witaj Zbawco, zbaw nasz żądany, tyle tysięcy lat wyglądany. Na Ciebie, króle prorocy, czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił. Na Ciebie, króle prorocy, czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił. I my czekamy na Ciebie, Pana, a skoro przyjdziesz na głos kapłana, padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest pod osłoną chleba i wina. Padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest pod osłoną chleba i wina.
Przystroimy stajenkę pachniącą jedliną, zaśpiewamy kolędę z Najświętszą Rodziną, z opiekunem Józefem, z Najświętszą Panienką, zapawimy dzieciątko wesołą kolędą. Zostaniemy przy szopce chociażby do rana, by się z nami cieszyła dziecina kochana. Obdarzymy dzieciątko wszystkimi darami. Poprosimy, by na zawsze zostało tu z nami. Podnieś rączkę maleńką, błogosław nam dzieciom. Wszystkim dzieciom błogosław, co żyją na świecie. Niech od żłobka w świat idzie braterstwo i miłość, by już głodnych, bezdomnych na świecie nie było.
W noc Bożego Narodzenia chodźcie i wy dzieci do stajenki Jezusowej, gdzie gwiazdeczka świeci. Pójdźcie, dzieci się pokłonić z bliska i z daleka. Jezus w stajni narodzony bardzo nas czeka.
Nad stajenką gwiazda świeci, do stajenką idą dzieci.
Idą dzieci w równych rządkach, niosą serce dla dzieciątka.
Przeszli małą białą dróżkę, małe dzieci tupią nóżkiem. Puśćcie nas do stajni progu, chcemy pieśń zaśpiewać Bogu.
Dzieciątku w żłobie, kłaniam się dziś Tobie, bądź nam pozdrowiony, Jezu narodzony. Przy, e, przy żłóbeczku klękam jak święta panienka, jak e, anieli w niebie, tak chcę kochać Ciebie.
Jezus zrodził się wśród ludzi, bo nas kocha szczerze. Cieszy się, cieszmy się jak aniołowie, króle i pasterze. Pan Jezus, Syn Boży, ukochał bardzo świat. I przyszedł tu na ziemię On, Bóg nasz i nasz brat. Teraz trzeba te nowiny zanieść już do ludzi, choćmi prędko to głosić, pasterzy pobudzić. Wstańcie, wstańcie, pastuszkowie, słuchajcie nowinę. Tam w szopeczce na sianeczku leży Bogu dziecina.
Przyszedł do nas Jezus. Otwórz przed Nim serce, by nieco odpoczął. Przyszedł do nas Jezus z nieba wysokiego. Zrób przy stole miejsce, powitaj jak swego. Przyszła do nas radość i na progu czeka. Zaproś ją do środka, bo przyszła z daleka. Przyszła do nas miłość, mała jako groszek. Gdy ją pokochamy, to prędko urośnie.
Syneczku mój mały, maleńki, uśmiechaj się słodko przez łzy. Wśród brudnych ścian biednej stajenki twa wdzięczna twarzyczka mnie lśni. Chciałabym dla ciebie, syneczku, piękniejszy, bogatszy mieć dom, bo godzien pałaców królewskich, kto w niebie zapragnął swój tron. Lecz ty nie narzekasz, nie płaczesz. Uśmiechasz się cicho przez sen, a serce me mocno kołacze, bo nowy zaświta nam dzień.
Nad stajenkiem chór aniołów radosną pieśń nuci. Przez sen lekko się uśmiecha mały Jezusik. Gdy Pan Jezus się narodził w szopce w Betlejemie, wielka gwiazda oświeciła swoim blaskiem ziemię. I wszyscy ludzie w tej świętej porze niech powitają Dzieciątko Boże. Niebo opuszcza, do nas przychodzi, więc kochajcie Go, starszy i młodzi. Do Dzieciąteczka w promieniach gwiazdy na głos aniołów niech spieszy każdy.
Przed wieki, przed wieki w Betlejem miasteczku leżało na sianie Boże Dzieciąteczko. Wyciągało rączki do królów, pasterzy, błogosławiało temu, kto w Niego uwierzy. Dziś Boże Dzieciątko też rączki podnosi i daje swe łaski każdemu, kto prosi. I wszystkie życzenia o świątecznej porze także błogosławi święte Dziecię Boże. My tu dziś prosimy, by Jezus, Syn Boży, na nasze życzenia swą rączkę położył.
Zapraszamy na scenę uczestników konkursu. Najmłodszą artystką naszego festiwalu jest niezwykle utalentowana solistka Anastasija Dunajewska. Pod opieką muzyczną Iryny Nawojewej Nastia reprezentowała nas już na Międzynarodowym Festiwalu Kolęd i Pastoralek w Będzinie, gdzie otrzymała wyróżnienie.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убогого оповився, як чоловік пеленами убого оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі всього дому господарю, даруй літа щасливі всього дому господарю, всього дому господарю і всій господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй Літа щасливі нашій славній Україні. Даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Swoim śpiewem oczarowała również Złata Kalużna z Polskiej Szkoły Sobotnio-Niedzielnej imienia Ignacego Jana Paderewskiego przy Żytomierskim Obwodowym Związku Polaków na Ukrainie.
Dziś nazwał dzwon, już człowiek pobudzony, bo nazwał to czas i dziecię się zrodziło. A razem z nim maleńka przyszła miłość. Maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej, dziś cała ziemia i niebo śni. Dla tej miłości maleńkiej. Maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej, dziś cała ziemia i niebo śni. Dla tej miłości maleńkiej. Pożyczmy żłob, przestańmy złem się bawić i czystym złą spróbujmy serce zbawić. Już nadał to czas, już dziecię się zrodziło, a razem z nim maleńka przyszła miłość. Maleńka miłość zbawi świat, maleńka miłość chroni z lękiem. Dziś ziemia drży i niebo drży o tej miłości maleńkiej. Maleńka miłość zbawi świat, maleńka miłość chroni z lękiem. Dziś ziemia drży i niebo drży o tej miłości maleńkiej.
Maleńka miłość zbawi świat, maleńka miłość chroni z lękiem. Dziś ziemia drży, niebo drży od tej miłości maleńkiej. Maleńka miłość zbawi świat, maleńka miłość chroni z lękiem. Dziś ziemia drży, niebo drży od tej miłości maleńkiej. Maleńka miłość zbawi świat, maleńka miłość chroni z lękiem. Dziś ziemia drży, niebo drży od tej miłości maleńkiej. Maleńka miłość zbawi świat, maleńka miłość chroni z lękiem. Dziś ziemia drży, niebo drży od tej miłości maleńkiej.